Ludzie przychodzą na terapię i mówią, pani mi pomoże. Ale pani nie pomoże. No bo jak pani pomoże? Że tak naprawdę, wiesz, nic nie zadziała, jeżeli człowiek nie zadziała na siebie od środka. Jak nie zrobi takiego myku tam w sobie, żeby siebie uratować, żeby podjąć decyzję w depresji, że pomimo tego, że jest ciężko, chcę żyć. Albo będę siebie teraz wspierał, pójdę po pomoc, nie? To są takie momenty, które się odbywają w środku i tam są takie wewnętrzne, małe, ogromne decyzje. Wiesz, człowiek może czekać, chcieć, że dobra, jakoś mi minie, tam jakoś to będzie, jakoś mi minie. Absolutnie. Depresja idzie tylko w dół, jeśli się jej nie rusza. A jak się ją rusza, no to wiesz, wtedy można iść w górę. I podstawową rzeczą w depresji, w wychodzeniu z depresji jest wysiłek, podejmowanie wysiłku. Czyli odwrotność do tego, co się chce. Ja uważam, że wszyscy terapeuci i wszyscy ludzie, którzy są w depresji, powinni stosować zakaz wchodzenia do łóżka w dzień. To jest tak powszechna sprawa, szczególnie u nastolatek, teraz tak zauważam, że dużo dziewczyn młodych siedzi w tym swoim barłogu od rana do wieczora. Jeśli nie idą do szkoły, mają sobotę wolną albo mają wakacje, to siedzą w łóżku. I czasem niektórzy ludzie w depresji śpią w tym łóżku, a niektórzy po prostu leżą w barłogu, takim łóżkowym. Ale to jest naprawdę, to jest tak powszechne i popularne i to jest takie depresyjne i chore i w ogóle, wiesz, takie pogubienie roli łóżka w życiu człowieka.
Młodzi ludzie siedzą w łóżku długo w barłogu, bo oni tam, wiesz, to nie tak, że tam siedzą, jedzą kanapki i czytają książkę. Oni tam siedzą z telefonem.
Wiesz, bardzo duży robi się ruch w terapii, jeżeli ktoś leczy się z depresji i ja mówię, że ma zakaz wchodzenia do łóżka, ale kompletny zakaz wchodzenia do łóżka w dzień.
I jeśli ktoś to zastosuje. Uczciwie, bo wiesz, niektórzy powiedzą dobra, ale i tak będą wchodzić. Potem powiedzą, że wchodzą, dobra, tam omijają temat, nie powiedzą dokładnie, nie? Ale są tacy, wiesz, to jak to mówię, zadaniowcy w terapii, że jak mają zadanie, to je wykonają po prostu na błysk i to jest przepiękne. I wtedy widać po prostu jak na dłoni, że osoba wielkimi krokami wychodzi z depresji. Takie coś, tylko taka mała rzecz, ma nie wchodzić do łóżka w dzień. No bo wiesz, osoby w depresji śpią w dzień. Osoby w depresji leżą w łóżku i nie śpią. Kotłują się. Potem mają zaburzenia snu, bo leżeli w dzień albo spali w dzień, więc nie mogą spać w nocy i mówią, że mają zaburzenia snu. Ale co, z jakiego powodu? Bo spali w dzień. Ale oni tego nie łączą, bo oni przecież byli zmęczeni, więc musieli spać w dzień. No i wiadomo, że wiesz, w depresji najbardziej się chce iść do łóżka. To jest w ogóle najlepsza rzecz, nie? Dla każdego człowieka, który jest w depresji. Iść do łóżka, spać w dzień. Ale jeżeli nie pójdzie, no to się musi utrzymać w pionie. Siedzi na kanapie, musi wstać, wiesz, ale z kanapy na siedząco łatwiej pójść do przedpokoju, żeby założyć buty i wyjść z domu, niż wyjść z łóżka, gdzie leżysz w barłogu i jeszcze, wiesz, w piżamie, dajmy na to, do godziny 18. No po prostu nie pójdziesz tak łatwo na dwór, nie? Gdzieś, nawet wyrzucić śmieci. A takie wyjścia z domu są potrzebne, tak? Czyli wiesz, żeby wyjść z domu, to najpierw trzeba wyjść z łóżka. Żeby, wiesz, osoba depresyjna nie spała w łóżku, tylko krzątała się po domu, chodziła, wiesz, robiła coś. To już będzie jeden krok. A następny to jest wychodzenie z domu, bo to jest bardzo ważne. Trzeba wywlec to swoje ciało na spacer do parku. Nie chce ci się iść, ale wywlekasz tego, wyprowadzasz siebie na spacer. Bo to jak psa, nie? Który tak się zapiera rękami i nogami. Nie chce. I ty też nie chcesz, ale masz siebie wyprowadzić, zakładaj buty, sam sobie musisz kazać, wiesz, to jest naprawdę takie coś. Dobra, podejmuję decyzję, pójdę, nie chcę, ale pójdę, nie chcę, ale muszę, dobra, ale muszę, albo chcę, dobra, zakładam buty i wychodzę, nie? I to później pomyślę, co później, czy wrócę, czy... A jak się już pójdzie, to już te nóżki tam pójdą dalej. I wiesz, usiądziesz na ławce w parku. Możesz siedzieć, wiesz, pół dnia na ławce w parku.
I dalej jest tam smutny i patrzy sobie na te drzewa, jest mu dalej smutno i płacze i tak dalej, ale już zrobił jakiś ruch, wyprowadził siebie. I nie chodzi o to, że się wyprowadza ze smutku i że teraz ma się dobrze poczuć. W depresji dobrze się poczuć, no super, nie? Właśnie ma się zgodzić na to, że się źle czuje. Człowiek w depresji jest taki obojętny bardziej, jest taki odcięty. Tak jak ten balon, który tak lata, wiesz, i gdzieś tam jest taki zawieszony w próżni, w przestrzeni międzyludzkiej, w świecie, tak się nie odnajduje, tu w pracy, tu gdzieś się czuje samotny, to tak samo w emocjach jest taki oddzielony trochę od samego siebie, od swoich emocji i niby jest i czuje, bo czuje się parszywie. Ale w sumie można powiedzieć, że czuje się źle i tyle. A tamte emocje, które, wiesz, są takim wachlarzem różnych takich wrażeń pełnych życia, no to one są przytępione i one są takie odczuwalne w taki sposób też właśnie z dystansu. To jest okropny stan, taki stan zawieszenia w samym sobie, tak w środku. A w ogóle depresja to jest taki stan zatęchły. Taki stan, w którym nie ma wiatru. Wiesz, w depresji to jest tak nisko, tam wiesz, wiatry nie dochodzą, nie? Tam jest po prostu stęchlizna taka. I tam się dzieją takie rzeczy nieprzyjemne, taki jakiś bezruch, wiesz, grzyb, tak, się coś tam, półmrok, tak, zasłonięte zasłony, wiesz. No i żeby wychodzić z tego, no to trzeba przewietrzyć. A wiesz, że to jest w ogóle bardzo fajny sposób, bo jak jest stęchlizna, to otwierasz okno, ale naprawdę otwarcie okna dotlenia. I wiesz, prosta rzecz jak picie wody, to też jest nawodnienie i dotlenienie mózgu. To wiesz, osoby mające depresję powinny pić dużo wody, iść tam, gdzie jest natura, tam, gdzie jest powietrze, otwierać okno, być poza, wiesz, wyglądać <laughs> przez okno, pójść na balkon, wiesz, a nie być w domu, w tej stęchliźnie. Ale chodzi mi głównie o to, że trzeba zrobić wiatr. A wiatr to jest ruch i zmiana. I depresja jest bezruchem. A wychodzenie z depresji jest robienie ruchów. I na początku one mogą być bardzo delikatne, nieporadne, wiesz, bo ja proponuję wszystkim, którzy są w depresji, ruch fizyczny. Ale nikt nie chce robić ruchów fizycznych, jak nie ma siły i chce iść do łóżka właśnie wtedy. A ja mówię, idź pobiegać, nie? No to nie. Nie, nie jest takie proste, więc nie proponuję od razu iść biegać, maraton, tylko iść na spacer. Idź się przejść chociaż 500 metrów.
Potem może 1000 metrów. Idź sobie spacerkiem. Może lubisz rower, to sobie pojeździ, ale na luziku, nie musisz sportu intensywnego uprawiać, ale ruch. Chodzi o ruch fizyczny, czyli wiesz, wiatr, ruch, przepływ, flow. Musi po prostu się coś dziać. W depresji się nic nie dzieje, tam jest pustka, marazm, stęchlizna i brak wiatru. A kolejne kroki to jest pójście po pomoc. Czyli na początku dla każdego, wiesz, stres, że musi się przyznać, że sobie nie poradził, a potem się okazuje, że właśnie to, że poprosił o pomoc, to znaczy, że sobie świetnie poradził. Bo to jest radzenie sobie. To jest najlepsze radzenie sobie ze sobą, tak? Pomoc w formie małych gestów. Prosisz kogoś, zrób mi herbatkę, bo jest mi taki... Nawet możesz poprosić, żeby przyjechała do ciebie koleżanka i po to, żeby ci zrobić herbatkę z cytrynką i że ona ci ją zrobi i ci ją poda. I ty masz takie pragnienie, durne trochę, ale o to prosisz. Takie, prosisz o małe gesty człowieka innego. O to, żeby coś dla ciebie zrobił. I coś, czego nie musisz mieć, ale jak poprosisz, to będzie ci miło. To jest, wiesz, taka nauka, bo dla niektórych to jest kosmos w ogóle, wiesz, poprosić, żeby ktoś przyszedł i w czymś pomógł. Albo żeby, wiesz, prosisz o rozmowę, albo prosisz o spacer wspólny, albo żeby ktoś przyjechał i pobył z tobą po prostu, bo jest ci smutno i żeby był przy tobie. No bycie prawdziwym jest w ogóle bardzo ważnym elementem życia, a szczególnie w relacjach bliskich, partnerskich. To chodzi o to, że się ujawnia człowiek prawdziwy. I to jest antydepresyjny środek, między innymi, bo w depresji jest właśnie wszystko ukryte. A jak nie ma depresji, to człowiek jest taki spójny, taki jasny, przejrzysty, wszystko ma na wierzchu. I jak mu ciężko, to płacze, powie o tym tam, nie, jakoś taki jest taki otwarty, taka otwarta karta. I widać, że nie jest mu ciągle dobrze. To nie jest człowiek happy, że ciągle uśmiechnięty, tylko taki, no kurde, w różnych stanach, ale prawdziwy i widać te uczucia. Są na wierzchu. To trudne takie, nie? Bo takie wyrażanie uczuć za pomocą pokazywania ich. Bo to, że masz je w środku, to jest jedno, no to sobie masz i przeżywasz uczucia. Można powiedzieć, czujesz uczucia. Ale czy przeżywasz w sensie wyrażania, że ktoś to może zobaczyć, że ty wyrażasz tak naprawdę? Wyrażać za pomocą wyrazów, nie? Czyli można wyrażać uczucia mówiąc o nich komuś. I to też jest środek antydepresyjny, żeby nie być ze sobą samemu w tym stanie, tylko dopuszczać do swojego świata innych ludzi.
Człowiek w depresji to jest człowiek, który ratuje się tą trochę depresją przed czymś bardzo trudnym, przed czymś, co ma przeżywać bardzo trudnego, bo to wychodzi potem na terapii. I to jest bardzo ciekawe, że w depresji czują się źle, ale w terapii muszą się poczuć jeszcze gorzej. Czyli dotknąć to, od czego trochę uciekają. Tak jak w uzależnienie się ucieka, żeby nie czuć, tak samo w depresji. Oczywiście się tu nie ucieka w sensie takim celowym, ale w jakiś sposób się to tak, wiesz, jakiś mechanizm taki samo, jak to się mówi, że jest...
Samoobronny?
No, nie o to mi chodziło, że taki, że człowiek się sam się ratuje. Sam, no nie wiem, zaraz mi się przypomni może. No i to jest taki mechanizm, który pozwala przeżyć, przetrwać bez dotykania trudnych rzeczy i trudnych ran. Bo po prostu, wiesz, jak były kiedyś rany w przeszłości, to one prędzej czy później wybiją. A jak człowiek sobie ciągle udowadnia, że sobie świetnie radzi i ciągle żyje, wiesz, mimo że nie ma siły, idzie do pracy, robi różne rzeczy, to przeciąża swój system nerwowy i w końcu mu to padnie, no. Się nie uda, no bo no, kiedyś to pęknie. Jak się depresji nie leczy, jak się z nią nic nie zrobi, to ona idzie w kierunku śmierci. A jak nie chcesz iść w kierunku śmierci, to trzeba zacząć robić konkretne ruchy w swoim życiu. A te ruchy to muszą być mocne. I te mocne ruchy dotyczą właśnie dbania o siebie i wyborów dotyczących własnego życia. I czasem właśnie depresja powoduje, że ktoś już jest na skraju wyczerpania nerwowego i wtedy zmienia pracę. Bo myśli sobie, dłużej nie wytrzymam, bo umrę. I idzie, wiesz, i idzie i się zwalnia. Czasem się zwalnia nawet nie mając kolejnej pracy, bo już jest tak zdesperowany i wie, że dobra, jakoś to będzie, już nie pójdę tam ani dnia dłużej, nie? A czasem coś tam pokombinuje. Ale wiesz, no to cały czas mi się wydaje, że to jest bardzo połączone z tym, że są wybory i takie dotyczące tego, kim jesteśmy, ale naprawdę. Chciałam podkreślić, że bardzo ważne w wychodzeniu z depresji jest proszenie o pomoc. Mówienie proszę. A wiesz, że można poprosić Boga o pomoc?
Żeby dał wsparcie, żeby dał siłę, żeby tak pozwolił to unosić jakoś, żeby to przejść, żeby jakoś tak było może trochę lżej, albo żeby nie było tak długo. I wtedy patrzysz, o, promyczek, o, tu też promyczek, o, kurde, tam gdzieś jest słońce. Czyli może ta chmura kiedyś odpłynie, jak będzie dużo wiatru. No tam zrobi ruch, otworzy okno.
Żeby uruchomił, tak, żeby był wiatr,
Tak, uruchomi, będzie okno i nagle, wiesz, jakiś pomysł, wiesz. Ale wiesz co, to jest fajne?
ale że ludzie też się pojawią, wiesz, zacznie się ruch.
Tak, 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 tak.
I
Że wyjdziesz na spacer, a się okaże, że spotkasz znajomą, ktoś cię zapyta, jak się czujesz, ty powiesz prawdę.
on da swojego ducha, takie, ten wiatr to jego duch i
Tak. Duch Święty to jest wiatr.
dostaniesz też taki.